Profil firmy w Google to świetne narzędzie do pozyskiwania klientów. Co jednak zrobić, gdy zostanie on zawieszony? Jak sobie z tym poradzić? No i najważniejsze, jak nie dopuścić do wystąpienia podobnej sytuacji w przyszłości? Poznaj odpowiedzi na te pytania oraz dowiedz się, jakie są najczęstsze powody zawieszenia profilu firmy w Google oraz jak uniknąć ich wystąpienia. Zaczynamy. Nazywam się Sebastian Miśniakiewicz i pomagam przedsiębiorcom pozyskiwać nowych klientów z wyszukiwarki Google. Po latach względnego spokoju i tolerowania nadużyć, jakich wiele osób dopuszcza się w przypadku wizytówek, mam na myśli kupowanie opinii, umieszczanie słów kluczowych w nazwach, czy też zakładania profili dla firm, które nie mogą takiego profilu posiadać, Google wzięło się mocno za porządki. Sprawdzając, czy firmy, których wizytówki są widoczne, kwalifikują się do tego, aby mieć swój profil, a jak już mają swój profil, to czy został on założony zgodnie z regulaminem usługi. Wątki, jakie zakładają przedsiębiorcy na forum profilu firmy w Google, jasno pokazują, że zawieszenie profilu firmowego dotyka coraz większej liczby przedsiębiorców. Dlaczego Google w ogóle zawiesza wizytówkę? Otóż profil zostaje zawieszony w sytuacji, gdy jego właściciel nie dopasował się do zasad, jakie rządzą usługą profilu firmy w Google. O tym, że profil jest zawieszony, dowiemy się dopiero, gdy zostaniemy zalogowani na konto Google, na które mamy dostęp do danego profilu i zobaczymy, jaki stan wyświetla Google przy naszej firmie. Jeżeli jest to zweryfikowane, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Jeżeli jednak widzimy coś innego, to znaczy, że z naszą wizytówką coś jest nie tak. W tym miejscu chciałbym podkreślić, że Google nie tylko nie informuje o samym zawieszeniu profilu, czyli inaczej niż to jest na przykład w przypadku Search Console, gdzie w sytuacji, gdy nakładana jest na stronę ręczna kara, system wysyła nam powiadomienie na konto e-mail, jakie mamy przypisane do Search Console, tak tutaj, jeżeli chodzi o profil, takiego powiadomienia nie ma. Jeżeli więc zauważymy, że naszej firmy nie ma w wyszukiwarce, albo też poczujemy, że coś jest nie tak, to należy wejść na stronę menedżera firmy w Google i sprawdzić, co dzieje się z naszym profilem. Jakie są najczęstsze powody zawieszenia profilu? Z moich obserwacji najczęstszym jest błędna nazwa profilu. Wiele osób bowiem próbuje w nazwie przemycić słowo czy też słowa kluczowe. I tak, jeżeli firma o nazwie A B C poda w nazwie profilu na przykład miejscowość oraz słowo kluczowe i nazwa profilu przyjmie postać A B C Pielęgnacja Trawników Kraków, to w sytuacji, gdy firma taka nie jest znana w gronie obecnych czy potencjalnych klientów pod taką nazwą, to jest tylko kwestią czasu, kiedy profil zostanie albo zawieszony, albo w najlepszym razie jego nazwa zostanie poprawiona przez system. Tak, poprawiona. Nie wiem, czy zdarzyło Ci się dostać informację, że ktoś zasugerował zmianę nazwy profilu Twojej firmy. Taką zmianę może zasugerować każdy użytkownik internetu, albo też Google, jeżeli zauważy, że informacje o Twojej firmie są inne niż prezentowane na profilu. Drugim najczęstszym powodem, dla którego Google zawiesza profil, jest brak kwalifikacji do jego utworzenia.
Temat ten szczegółowo został omówiony przeze mnie w czterdziestym pierwszym odcinku podcastu, do którego link znajdziesz w opisie odcinka, dlatego tutaj tylko chciałbym krótko podkreślić kilka kwestii. Po pierwsze, nie każdy może zakładać profil. Google jasno określa, kto może to zrobić. Po drugie, nawet jak możesz założyć profil, to nie w każdym przypadku Twoja firma uprawniona jest do tego, abyś mógł podać adres na wizytówce. W niektórych przypadkach możesz podać tylko obszar. Jeżeli więc system zobaczy, że firma, która kwalifikuje się do tego, aby mieć tylko wskazany obszar, podała adres fizyczny, to w takim przypadku może dojść do zawieszenia wizytówki. Trzecim z najczęstszych powodów, dla których wizytówka jest zawieszana, jest manipulowanie opiniami. Przy czym nie mam tutaj na myśli tylko takiej sytuacji, w której kupujemy opinię, ale także samodzielnie oceniamy naszą firmę, prosimy pracowników, aby to zrobili, prosimy znajomych o wystawienie oceny. Z manipulacją opiniami mamy do czynienia także w sytuacji, w której oceniamy wzajemnie naszą firmę oraz firmę, z którą współpracujemy. Skąd Google wie, że dochodzi do manipulowania opiniami? No cóż, system jest bardzo rozbudowany, a my także, korzystając ze smartfonów oraz innych urządzeń jak komputery, smartwatche, czy też odwiedzając dane firmy lub wchodząc na ich strony, zostawiamy ślady. Google następnie dzięki swojej sztucznej inteligencji bada wzajemnie powiązania i podejmuje decyzję o tym, czy dana opinia może się wyświetlać, czy też powinna zostać usunięta. Z moich obserwacji system działa bardzo dobrze, ale widziałem już wiele przypadków, w których właściciele tracili kilka, kilkanaście, czy w skrajnych przypadkach nawet wszystkie opinie, ponieważ system zaobserwował nienaturalne działania i podjął decyzję o tym, że należy wszystkie opinie z danego profilu usunąć. Co taki fakt znaczy dla firmy, która pozyskuje nowych klientów głównie z wyszukiwarki oraz głównie z map, nie muszę chyba mówić. Dlatego w tym miejscu chciałbym Cię przestrzec przed jakimikolwiek manipulacjami, jeżeli chodzi o pozyskiwanie opinii, a już zwłaszcza o kupowanie opinii, ponieważ bardzo często pochodzą one z fejkowych profili, z profili, które jak zostaną wychwycone przez system, to są one usuwane, a wszystkie opinie, jakie zostały wystawione przez taki profil, znikają z kont firm, na których się pojawiły. Co zrobić w sytuacji, gdy Google podejmie decyzję o zawieszeniu naszego profilu? Na szczęście o takiej decyzji można się odwołać. Link do odpowiedniej procedury znajdziesz w opisie tego odcinka. Pamiętaj jednak, że zanim napiszesz prośbę o przywrócenie profilu Twojej firmy, upewnij się, czy jej profil jest zgodny z wytycznymi dotyczącymi profilu firmy w Google. Sprawdź zwłaszcza nazwę firmy, czy nie dopisałeś tam miejscowości albo też jakiegoś słowa, albo listy słów kluczowych. Sprawdź, czy firma kwalifikuje się do tego, że w ogóle może posiadać swój profil. No i zrób rachunek sumienia tego, w jaki sposób profil promowałeś. Jeżeli kupowałeś opinię, to będzie się trzeba niestety z tego wyspowiadać.
Po wysłaniu wniosku o przywrócenie pozostaje Ci teraz cierpliwie czekać. Czas oczekiwania na odpowiedź zależy od tego, czy dużo jest wniosków o przywrócenie profilu do wyświetlenia. W skrajnej sytuacji pamiętam, że czekało się nawet i ponad trzy tygodnie czasu. Był to czas, kiedy bardzo dużo profili było zawieszanych, a forum profilu firmy Google było rozgrzane do czerwoności od wątków właścicieli firm, którzy próbowali się dowiedzieć, dlaczego to właśnie ich profil został zawieszony, a nie konkurencji, która teoretycznie robiła dokładnie to samo, co oni, a jednak nie została zawieszona. No cóż, pamiętaj w tym miejscu, że Google to jest system, a system jak to system, nie zawsze działa idealnie. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że z roku na rok Google coraz lepiej wyłapuje przypadki nadużyć. Widzę to zwłaszcza po opiniach, które znikają ze strony firm, które pozyskiwały je w sposób niezgodny z zasadami. No dobrze, więc wysłaliśmy prośbę i czekamy. Z reguły odpowiedź przychodzi dosyć szybko. Ta pierwsza odpowiedź jest też wysyłana przez algorytm, więc nie zniechęć się, jeżeli ta prośba zostanie rozpatrzona negatywnie. Jeżeli tak się stanie, to jeszcze nic nie jest straconego. Można od tej decyzji się odwołać. Należy odpowiedzieć tylko na maila, który otrzymaliśmy. Jest to bardzo ważne, ponieważ w tytule wiadomości znajduje się identyfikator sprawy. Odpowiadając więc na tego maila, trafimy już tym razem do człowieka, który będzie mógł zapoznać się z naszą sprawą bardzo dokładnie i upewnić się, że system podjął dobrą decyzję o odrzuceniu naszej prośby. Bardzo często pracownik Google prosi o podesłanie dodatkowych informacji, które mają na celu upewnienie się, że nasza zawieszona wizytówka kwalifikuje się do tego, aby być wyświetlaną w mapach oraz wynikach wyszukiwania. Dlatego nie zdziw się, jeżeli zostaniesz poproszony na przykład o zdjęcia witryny sklepu, o zdjęcia Twojego biura, albo też o przesłanie filmiku, na którym będzie widać, że Twoja firma faktycznie znajduje się pod danym adresem. Jest to bardzo ważne, ponieważ wiele osób w tym miejscu zamiast przesłać dodatkowe informacje, wychodzi z założenia, że Google się czepia i nie robi nic. No a jak nie robi nic, to automatycznie pracownik Google nie ma podstaw do tego, aby przywrócić zawieszony profil do wyświetlania. Miałem taką sytuację nieraz, gdzie osoba okazywało się, że zamiast odpowiedzieć na takiego maila i pokazać pracownikowi, że firma faktycznie mieści się pod danym adresem, wysyłała niewyraźne zdjęcie albo zdjęcie z oddali, na którym widać było elewację kamienicy, ale to, czy jakiś identyfikator firmy, jakiś szyld, jakaś tabliczka informująca o tym, że dana firma mieści się akuratnie pod tym adresem, nie było widać. No i później taka osoba denerwowała się, że Google odrzuca jej wniosek o przywrócenie do wyświetlania. Co robiłem? Sugerowałem przyłożyć się do, w cudzysłowie, sesji zdjęciowej I jeżeli firma mogła wyświetlać się na mapach, to takie odwołanie było rozpatrywane pozytywnie. Może nie od razu, czasami trzeba było się bardzo postarać, przesłać też jakieś dodatkowe informacje, na przykład rachunek za wodę, który udowadniał pracownikowi Google, że firma faktycznie znajduje się pod danym adresem. I nie ma co się tutaj denerwować czy dziwić. Ludzie kombinują bardzo, aby ich profile wyświetlały się na mapach, a czasami też zakładają tych profili bardzo dużo. Taka sytuacja, z którą miałem do czynienia jakiś czas temu, skontaktowała się ze mną osoba mówiąca o tym, że Google zawiesiło jej wszystkie profile. Jak zacząłem rozmawiać, okazało się, że firma, która działa w branży budowlanej, miała założonych, uwaga, około stu profili firmy w Google w każdym dużym i średniej wielkości mieście i w ten sposób pozyskiwała bardzo dużą ilość zapytań od potencjalnych klientów. Google jednak stosunkowo szybko się zorientowało, o co chodzi i nie zablokowało jej jednego czy dwóch profili, ale wszystkie. Na pytanie właściciela firmy, co można zrobić, aby przywrócić do wyświetlania te profile, jedyne co mogłem zrobić, to odpowiedzieć, no niestety nie da się, ponieważ firma zlokalizowana jest tylko w jednej miejscowości, tam posiada siedzibę, w dodatku to była bardzo mała firma, więc Google jak coś to przywróci nam tylko i wyłącznie jeden główny profil, natomiast wszystkie inne, które zostały założone z naruszeniem zasad programu, zostaną zawieszone, a stosunkowo później szybko zostaną usunięte w sposób trwały. Dlatego zapamiętaj, kombinowanie z profilami w dzisiejszych czasach jest bardzo ryzykowne i mimo, że może odniesiesz jakieś korzyści, ale w skrajnej sytuacji, i to jest prawdziwy case, może okazać się, że Google w sposób trwały usunie Twoją firmę z wyszukiwarki i z map i nie pomoże Ci później założenie nowego profilu z innego konta Google na daną firmę. Ponieważ jeżeli podasz jej nazwę oraz informacje, które są związane z tą firmą, jak na przykład adres, numer telefonu czy też adres e-mail, to system bardzo szybko przypomni sobie o tym, co się stało i profil dosłownie w kilka, kilkanaście sekund po założeniu zostanie zablokowany. Na koniec jeszcze jedna podpowiedź. Google nie informuje dokładnie o przyczynach zawieszenia profilu. Owszem, może to zrobić, ale zastrzega sobie, że może nie podać dodatkowych informacji po to, aby taka odpowiedź nie mogła doprowadzić do dodatkowych nadużyć w przyszłości. Dlatego Google tak bardzo podkreśla fakt, że to zadaniem właściciela jest zrobienie rachunku sumienia, a następnie wyznanie swoich win, że użyję takiego określenia, wniosku o przywrócenie zawieszonego profilu. W przypadku wątpliwości zawsze możesz też odwiedzić społeczność usługi profilu firmy w Google, gdzie możesz uzyskać dodatkowe wsparcie czy informacje od osób, które znają usługę profilu firmy Google w bardzo dobrym stopniu i pomagają w swoim wolnym czasie bezpłatnie firmom rozwiązywać problemy z widocznością ich profili w wyszukiwarce Google oraz na mapach. Powodzenia! Po odsłuchaniu odcinka już wiesz, dlaczego Google może zawiesić profil Twojej firmy. Poznałeś także najczęstsze powody zawieszenia oraz dowiedziałeś się, w jaki sposób odwiesić zawieszoną wizytówkę. Jeżeli w trakcie słuchania tego odcinka nasunęły Ci się jakieś pytania, pamiętaj, że możesz się ze mną w każdej chwili skontaktować. Wejdź na S E O profi kropka p l. Do usłyszenia.